Moje drogie dzieci, dzisiaj specjalnie dla Was wywiad ze Świętym Mikołajem,
Ho, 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 witajcie kochane dzieci.
który przyjechał do nas aż...
Z Laponii, z cudownej krainy.
Jak minęła droga?
No minęła bardzo dobrze, renifery się bardzo dobrze spisały, także szczęśliwie dotarliśmy dzisiaj.
Czy dużo miałeś pracy w tym tygodniu?
Bardzo dużo pracy było, bardzo dużo.
Ja widziałam tam nieopodal Twoich sań taki ogromny karton z listami. Zresztą kilka mam tutaj przy sobie. Widzę, że naprawdę będziesz miał sporo do czytania tak naprawdę. Czy masz jakichś pomocników, którzy pomagają Ci tutaj właśnie czytać te listy, pakować prezenty? Jak to wszystko wygląda?
I tak, Mikołajowa, bo oczywiście mi pomaga i oczywiście elfy, ale ostatnio elfy były takie rozbrykane, że nawet mi wybiły szybę w oknie. Wiatr mi wywiał wiele listów, muszę je poskładać, żeby wszystkie były w komplecie.
No nie, no to w takim razie takie elfy chyba nie zasługują na prezenty. Hmm?
No myślę, że zasługują, że się na pewno poprawią i będą mi bardzo pomocne.
Czyli jednak nie dostaną rózgi?
Nie, nie, raczej nie dostaną. Mikołaj jest tak dobry, że myślę, że wybaczy im.
<laughs> Ale pod warunkiem, że poprawią swoje zachowanie, tak mi się wydaje, prawda?
No mam nadzieję, że poprawią się.
A jakie cechy powinny posiadać dzieci, które zasługują na prezenty?
Jakie cechy? No dzieci powinny być zawsze grzeczne, powinny słuchać rodziców, pomagać im w codziennych obowiązkach. Dla rodzeństwa powinny być również pomocne, dzielić się zabawkami, słodyczami. I w szkole powinny być grzeczne, pani słuchać. Jeżeli któreś z kolegów, koleżanek potrzebuje pomocy, też powinni im pomagać, żeby wszyscy w gronie czuli się bardzo dobrze, żeby sobie nawzajem pomagali.
Moje drogie dzieci, takie rady dla Was, więc weźcie je sobie do serca, jeżeli chcecie otrzymać swoje wymarzone prezenty. A jeszcze na zakończenie mam takie pytanie, jaka prośba najbardziej Cię zaskoczyła?
Jaka prośba? No, dzieciaczki proszą o zdrowie dla swoich dziadków, dla rodziców. I proszą nieraz o jakieś prezenty takie ciekawe. Myślę, że dużo jest takich próśb i Mikołaj, myślę, spełni te wszystkie prośby, o które dzieciaczki proszą.
A teraz zasłoń sobie tak oczy, Mikołaju. Będzie niespodzianka. Kogo Ci przypomina ten oto tutaj pan?
No to chyba ja jestem.
No brawo!
No.
Specjalnie dla Ciebie część dzieci właśnie skomponowała Twój wizerunek.
Ale bardzo jestem podobny, także dziękuję dzieciaczkom. Cudowny mój wizerunek. Bardzo się cieszę, że tak pięknie wycinałyście mój portret.
Super. Dziękuję bardzo za ten wywiad i pozdrawiamy wszystkie dzieciaki.
Pozdrawiamy wszystkie dzieciaczki.
Pa!
Pa, pa.